No.
Jesteśmy na stacji Radomsko. To tu jest tylko jeden peron.
Tak, tu mamy tylko jeden peron. Stoi skład, którym przyjechaliśmy.
Jedzie na manewry, to kto pojedzie do Częstochowy?
Może on pojedzie na manewry. A tutaj zaraz mają wjechać dwa pociągi.
Nie, on
Jeden łódzki kolej, a drugi,
Intercity Orzeszkowa,
który jest opóźniony, dlatego uda się nam go nagrać.
a potem długa, długa, długa przerwa. Bo od 10:30 do 11:50.
No to będzie czas na zobaczenie. Ale ładne RP1. I odjechał. No to teraz, o, tam mamy chyba wieżę ciśnień.
Teraz jest 10:19, 10:20, to za 3 minuty wjedzie łódzka kolej aglomeracyjna.
Budyneczek. A tu budynek dworca, który zwiedzimy za niedługo. I zobaczymy, jak wygląda w środku. A teraz czekamy na łódzką kolej i Orzeszkową.
O, patrz, tam jest atlas, czyli że to samo, co ma Kamil Stocki.
No. Widzisz, tam są jakieś bocznice. Widzisz, tam pewnie zjeżdżają.
Ale po co tak kliknął?
Bo tutaj ludzie przez peron przechodzili.
Wjeżdża pociąg Intercity Orzeszkowa do stacji Szklarska Poręba Górna.
Do stacji Szklarska Poręba.
Górna. Szklarska Poręba Górna, bo jest dolna i średnia jeszcze.
Tak?
ED 161007.
IC Orzeszkowa ze stacji Białystok do stacji Szklarska Poręba.
Górna.
Co ty mówisz? Szklarska Poręba Górna tam pisało.
Tak?
Tak. Na drzwiach to się nie zmieściło. Wjeżdża pociąg Łódzkiej Kolei Aglomeracyjnej ze stacji Łódź Fabryczna do stacji Radomsko.
O, pociąg opóźniony.
3 minuty, ale to nieważne, bo i tak to już nadrobił, bo tu kończy bieg. Oj.
Wiecznie wieje. Zobaczymy, co to przyjedzie. Elf.
Impek. Mi się wydaje.
No tak, impuls.
Nie, co to jest? Co to jest?
No nie wiem, zaraz zobaczymy, co to.
Nie, to jest impuls. Tylko taki dziwny. Dziwny impuls.
No. A nie Shark?
Chyba szark. Tak, szark. Nie, nie wiem, co to jest. Chyba szark. Co to jest?
To jest, nie.
Nie, co to? 36 WED 014.
Czyli impuls Newagu.
Impuls, tylko że ten krótki. Z łódzkiej kolei. To jest ten nowszy. LKA. Ładnie nawet. To my idziemy schować się na dworzec, bo...
Troszkę wieje.
Tak. I ten odjedzie
To jest impuls 2.
na bocznicę, a tamten wyjedzie z bocznicy. Tata, tamten musi pierwszy wyjechać z bocznicy. Idziemy do środka, a potem nagramy odjazd naszego PR-a z powrotem do Krakowa.
A.
Do jakiego Krakowa? Do Częstochowy.
Tak.
Bo on za chwilę odjedzie do Częstochowy. O, ten odjeżdża na bocznicę, ten impek.
A impuls 2 odjeżdża. Stacja Radomsko została dworzec został wybudowany w 1846 albo 48. Nie wiem, kiedy pierwsze pociągi tu przyjechały, chyba w 1848.
A my idziemy zobaczyć dworzec.
Tak, który budynek dworca został zburzony w 1914 roku. W 1935 otwarto nowy budynek dworca.
Radomsko, wcześniej Noworadomsk, Radomsk jest w województwie łódzkim, więc pierwsza nasza stacja
W województwie łódzkim.
w województwie łódzkim.
To jest państwo Polska, to wiadomo, województwo łódzkie.
Tak. Zgadza się.
Miejscowość Radomsko, poprzednia nazwa Noworadomsk.
Tak.
Liczba peronów 1, liczba krawędzi peronów 2, a kasy są.
Dwie. Są kasy? No to idziemy zobaczyć. Zobaczymy, czy jest ciepło. O, tak wygląda tutaj z zewnątrz. Budynek.
Tata! W roku 2018 stacja obsługiwała 1400 pasażerów.
O, to dużo. O, wchodzimy.
No i jak wieje.
O, jak tu wieje. Zobaczmy. O, i tu mamy
O, będziemy mieli. Teraz kieszonkowy będzie 10:41.
Pilecki opóźniony minutę. Nasz Kormoran 12:25. Na razie okej.
Bo my nim jedziemy całą trasę. Tata, my nim jedziemy całą trasę.
Tak?
Tylko że
Idziemy, chodź.
tata, my jedziemy nim całą trasę, tylko potem się odpinają te wagony.
No.
Gdzie są te kasy niby? O, na ulicy.
Tomat.
Ale nie, bo teraz Zielonej Góry nie przyjedzie.
O, kasy jednak są pozamykane, chyba że w ciągu dni roboczych są otwarte.
Jakiś tata, 19:25.
Opóźniony 22 minuty. A, wiesz, co to jest?
Co? Do Warszawy Wschodniej, z Raciborza, czyli Pilecki to będzie, co? Nie, Zielona Góra.
Nie. To jest... Już ci powiem. To jest Konopnicka.
No to ładnie opóźniona 22 minuty.
To będzie Konopnicka 11:30.
No.
Będzie Konopnicka. Czyli on przyjedzie. Teraz PKP zakaz.
I odjeżdża pociąg Regio do Częstochowy. I pozdrawiamy miłą panią kierownik, z którą rozmawialiśmy. Troszkę żeśmy sobie porozmawiali, prawda, z panią?
Tak, ale teraz przerwa do...
Bardzo fajna. 11:50. No.
Tak, bo Konopnicka jest opóźniona.
Konopnicka jest opóźniona 22 minuty.
25.
My zobaczmy, co tu widać z drugiej strony.
Nie, 21 minut. 20 minut jest opóźniona.
20 minut.
21, czyli będzie... Nie, jest 21 minut. A była 20. To minutę zwiększyło.
Tak.
Czyli... Mało złapać!
I odjeżdża pociąg.
Telka Konopnicka ze stacji Zielona Góra Główna do stacji Warszawa Wschodnia! EP07442.
Pociąg opóźniony, troszkę zamieszania z odjazdem było. Nie wiadomo było, którzy pasażerowie wsiadają, którzy nie.
O!
O, ładna jedynka i ładna dwójka.
Tu się podstawia pociąg do stacji Łódź Skalistka. Nie, do stacji Łódź Fabryczna. To ten, co jechał z Łódź Fabrycznej.
Idziemy tutaj?
Jesteśmy w środku Impulsa.
To jest do Łodzi, tak? Nie komunicie teraz. To jest Łodzi.
Idź.
O! Czekaj, bo coś tam widziałem.
Tak? No to idź. No to weź sobie. I tu nawet można pograć sobie w grę.
A tam wychodzimy. Bo wjechał Pilecki. Wjechał Pilecki.
O!
I wjechał Intercity Pilecki z Raciborza do Białegostoku.
ED 161004.
Ale większy ten napis, nie taki mały. On ma czerwone i pomarańczowe. To on przed czasem przyjechał. To jest 57. Odjeżdża pociąg Intercity Pilecki ze stacji Racibórz do stacji Białystok. 161004. VMAX 160. Odjeżdża pociąg Łódzkiej Kolei Aglomeracyjnej ze stacji Radomsko do stacji Łódź Fabryczna. 36 WS 36 WD 014.
Czyli impuls drugi.
Tak.
A teraz czekamy na
Słowackiego. Wjeżdża pociąg Intercity Słowacki ze stacji Warszawa Wschodnia do stacji Wrocław Główny.
znowu karp.
Bo same karpie tutaj złapaliśmy. Tylko Konopnicka była wagonowa.
O, no i nasz kormoran będzie na wagonie.
No. ED 161 D 161005.
Wjeżdża pociąg TLK Kormoran ze stacji Olsztyn Główny do stacji Polanica Zdrój Katowice.
No i teraz mamy skład wagonowy.
Nareszcie.
EP7 jak zwykle.
Normalna.
Opuszczamy Radomsko.
EP07479. EP0749479, tak.
15, 14, 13, 12, tam na składek.
13. 0.
O, dużo ludzi. Dużo ludzi.
Jesteśmy na stacji Katowice
Przyjechaliśmy
Kormoranem.
i przy okazji pozdrawiamy miłego pana, z którym mieliśmy przyjemność jechać w przedziale.
O, odjeżdża EP07479.
Przyjemnie się rozmawiało z panem?
Tak.
Przyjemnie się rozmawiało. Pozdrawiamy, jak ogląda akurat może ten fragment.
A tu jest ten Kormoran, którym przyjechaliśmy.
A my czekamy na naszą KŚ-kę.
To jest 22 WD 005. Bo tam na zajezdni stało, patrzało się. To jest ta z paskami.
Wjeżdża i zaraz się będzie przypinała.
SU 42 10 003. Co to ma być? Zawsze jak jeździmy Matejkiem, to nie ma niczego fajnego. A tutaj proszę, EP09046, Rodzyn. W Newagu go wyprodukowali.
Ale to nie fair.
O, my jak jedziemy, to zawsze zwykłe ickowe dziewiątki.
A tutaj proszę, Rodzyn.
Albo Bitwa Warszawska.
Nie fair. Jak była bitwa, to było fajnie. A tutaj manewruje ta stonka. SU-42 10003. Wjeżdża pociąg Intercity Matejko ze stacji Przemyśl Główny do stacji Szczecin Główny. EP09046 Rodzyn. 3, 4, 5, 6, 7, 6, 7, 7. Naliczyłem 8 pudeł.
Tak? No, tak.
A tam stoi siódemka. To idziemy na Kormorana. Tam stoi jeden kormoran, a tam drugi. Manewruje. EP09, EP0749. Z Kormorana, którym przyjechaliśmy.
O, idziemy już na nasz skład Kolei Śląskich, który się podstawia. O, tutaj wjeżdża, a my będziemy wsiadać i jedziemy do
Żywca!
Żywca.
A w Bielsku Białej Głównej będzie jechać z nami do Żywca kolejowy Szymon.
Może, no całkiem prawdopodobne.
22 WD 005, mówię. Szymon! Jesteśmy na stacji Łodygowice. Czekamy na pociąg,
Do Katowic, KŚK.
do Katowic, KSK.
A my mamy opóźnienie
I się znowu zamyka. 22 minuty.
25 minut, a jest z nami dzisiaj kolejowy Szymon, który wybrał się z nami
Szymon.
Z Bielska do Żywca razem z tatą.
Będzie jechał czy nie?
Widzisz?
Nie bój się, Rzymek, nie odjedzie.
Tam jest potem jeden tor.
No jeden.
Widzisz, rogatki są zamknięte, więc zaraz pociąg powinien wjechać.
No powinien, a go nie ma.
Jeszcze mamy czerwone światło.
Widzę to.
Tak, no niestety będziemy czekali.
Ale jak będzie wjeżdżał, to wchodzimy.
22 minuty już opóźnienia jest.
Dobra, ale tata, jak będzie wjeżdżał, to wchodzimy, bo on od razu zamknie drzwi.
Tak? Nie, nie, zostaw Szymon, niech się zamknie. Szymon też podróżuje koleją, prawda?
Mhm.
Też lubi jeździć.
Ale ostatnio na takie krótkie trasy.
A zawsze przyjdzie cieplejsza pora, będziesz jeździł na dłuższe.
W lato możemy... Szymon, w lato możemy pojechać razem do Łodzi Fabrycznej.
Łohoho.
Bo tam jeżdżą te z Radomska, te Impulsy 2.
No na razie tam nic nie ma.
Wiesz.
O, jedzie. Coś zatrąbiło. No, jedzie. O, chyba to jest.
Pociąg mistrzów!
Ja cię już... A wiesz, że wyjechaliśmy dwa albo raz pociągiem mistrzów?
No wiem. Widziałem.
No. Jak jechaliśmy z Wisły tam.
O, jedzie. O, proszę jaka.
EN76006, wjeżdża pociąg ze stacji Zwardoń do stacji Katowice. Faktycznie, pociąg mistrzów. Okleina.
EN76006.
Pociąg mistrzów.
Powoli wtacza się.
I pewnie otworzy rogatki. I nas jeszcze bardziej opóźni. E76006 94772.
Wsiadamy. Mamy zielone.
Dobra, jedziemy. Następne wejście w Żywcu. Jesteśmy na stacji Żywiec. Przyjechaliśmy tu z 25-minutowym opóźnieniem.
Jesteśmy na stacji Żywiec i przyjechaliśmy tu, a tam
Tutaj stoi nas 22 WD 005, z którym przyjechaliśmy z Katowic.
stoi ED72 Polregio. Idziemy go nagrać.
A tutaj stoi ED72013,
Czekaj, bo ja jestem bez fotograf.
który pojedzie do Krakowa, a przyjechał z Suchej. No fajnie, że Edyta, ale mogła być tygryskowa Edyta, bo tam są fajne siedzenia.
Musiałem sfotografować wóz Elfa.
O.
A jak to mówią niektórzy na niego, że to peso złom jedzie.
<laughs> To pokażę go potem na trzecim peronie za chwilę. Tutaj stoi ED72013 do Krakowa.
To chodźcie do środka. Widzimy?
Idziemy się przejść.
O, tu była jedynka. O, tu była jedynka.
Tak wygląda się... Edytka tak wygląda od środka.
Tak, to zobacz, jak wygląda w środku. To takie nie widziałem.
A tu chyba była jeszcze pierwsza klasa.
No.
PR Kraków pisze. Tu była jeszcze pierwsza klasa, tam już druga. I odszedł.
Tu w kiblach. Jak ciepło jest tu w kiblach, to się czasami udusić można.
Właśnie.
Fajnej klasy te ED72.
Kraków kiedy odjeżdża? Nie odjedzie nam to?
Nie, 17:08 odjeżdża. 17. Odjeżdża 17:04. Szymon, wszedłeś mi w kadr. O, jak ładnie. Ja cię, jaka długo. Ile tego trzeba otwierać?
Nie wiem, ale tych wagonów wydaje mi się, jakby już było trochę dużo.
Ja też. Mi też. I tak wygląda ta Edyta w środku. Teraz będzie pusto.
No i nic nie jedzie na razie.
Na razie będzie potem o 17:10.
I będę wracać do Bielska.
Kolejowy Szymon będzie wracać do Bielska o 17:10.
HS-ką zresztą.
Kolejką. O!
No ładne, powiem ci, te ED72.
A zresztą ładny nawet.
No i kończymy dzisiaj naszą podróż, dużo dłuższą niż myśleliśmy. Ale przy okazji spotkaliśmy się z...
Szymonem.
Tak, ma też swój kanał na YouTubie, Kolejowy Szymon.
Ale on tylko od roku nagrywa.
Tak, ale uczy się. I pożegnaliśmy go już, tatę też.
Już poszedł na swój pociąg, bo ma o godzinie 17:05 odjazd do Katowic.
A my mówimy
Do widzenia, do zobaczenia i do usłyszenia.
do widzenia, do zobaczenia i do usłyszenia.